Może zacznę wreszcie opowiadać trochę o samych technikach, nie tylko o jakby takim mentalnym podejściu do sztuki walki, tylko po prostu już jakby o konkretnych technikach albo o konkretnej technice w konkretnych sytuacjach. Na przykład zjawisko walki ulicznej, tak zwany street fight. <clears throat> Jest dwie techniki tutaj z tego systemu, który ja znam, czyli ten system sztuki walki z Shaolin i ten konkretnie nie jakiś tam żuraw albo małpa, albo tygrys, tylko ten, który później został nazwany imieniem młodej kobiety Wing Chun. Staram się nie używać tej nazwy, bo dzisiaj po prostu nie wiadomo, co można rozumieć pod tym pojęciem, gdy się włączy internet i wpisze się Wing Chun. <clears throat> Yy, dlatego wolę jakby używać określenia sztuka walki z klasztoru Shaolin, ponieważ ona pochodzi z klasztoru Shaolin i powiedzmy wtedy jeszcze no, nie było takich nagrań, nie było takich ludzi, cudaczków, którzy po prostu yy, <clears throat> filmują swoją sztukę walki tą nazwą i ktoś inny patrzy i mówi, yy, że to jest hała, co ten człowiek robi. On nie umie walczyć. Yy, jakby ten Shaolin na, ma na walkę, do walki ulicznej ma przede wszystkim, i to nie tylko yy, yy, Shaolin, tylko w ogóle ta technika, o której chcę powiedzieć, czy ten ruch, ta technika, yy, yy, jakby ona po prostu, każdy nią dysponuje ze względu na budowę anatomiczną i tak dalej. Każdy człowiek, czy to jest dziecko, czy to jest dorosły, czy to jest babcia, czy to jest dziadek, dobrze poinstruowany, nawet też nie, bo czasami to się dzieje przypadkowo, ale jeżeli jeszcze to jest dobrze poinstruowany i <clears throat> jak ma wykonać dany ruch, czy daną technikę samoobrony lub ataku, bez problemu w zasadzie potrafi za, zatrzymać walkę na ulicy, w windzie, na klatce, wszystko jedno gdzie. <clears throat> Na ringu też, tylko że na ringu nie wolno. Yy, mianowicie chodzi po prostu o zw- zwyczajne palce w oczy. I tutaj też trzeba dużo teraz zacząć opowiadać. Nawet niektórzy, że tak powiem, ci mistrzowie sztuk walki mówią o tym, że te palce w oczy, no to różnie się może skończyć, bo można sobie po prostu, wiadomo, yy, połamać palce, powyginać. Można nie wcelować w oko, tylko można wcelować w czoło. Czoło to jest, czaszka jest bardzo twardą kością, można sobie uszkodzić palce i tak dalej. Dlatego trzeba wiedzieć jak przede wszystkim. Yy, <clears throat> yy, druga sprawa, bo to też trzeba tak myśleć, żyjemy w nowoczesnych społeczeństwach dwudziestego pierwszego wieku i właściwie na te elementy sztuki walki, które odnoszą się do samoobrony albo właśnie do walki ulicznej i tak dalej, trzeba trochę brać pod uwagę aspekt prawny. I tutaj na przykład jakby znowu kolejnym plusem, oprócz tego, że palce w oczy rozstrzygają walkę momentalnie, yy, bez względu na to, jaka jest różnica yy, w sile między przeciwnikami, czy gabarytowo i tak dalej. To znaczy może być ktoś mniejszy i słabszy i gdy włoży palce w oczy, albo wbije palce w oczy, albo zadraśnie palcami w oczy silniejszego, większego osobnika, to efekt jest podobny. Człowiek może być wielki jak wieżowiec, ale jak dostanie palcami w oczy albo coś dostanie w oko, tak samo jak na przykład na rowerze, czy na motorze, czy w ogóle wpadnie mucha albo muszka w oko, to jest albo krótszy, albo dłuższy blackout. Przez moment nic nie można zrobić. Yy. I jakby aspektem prawnym, tutaj biorąc aspekt prawny pod uwagę, to yy, <clears throat> sędzia albo prokurator, powiedzmy, w momencie rozstrzygania jakichś tam wydarzeń, gdyby się nawet stało i komuś by to oko zostało wybite, czy w ogóle było, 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 byłoby prawne dochodzenie, co się stało, dlaczego się stało i jak to się stało, <clears throat> no to palce w oczy w porównaniu z, z na przykład zaciśniętą pięścią, yy, to jest duża różnica prawna, z tego co ja <clears throat> wiem, ponieważ yy, uderzanie pięścią w szczękę na przykład Tutaj jest jakiś konkretny paragraf na to. Nie wiem jak to, nie jestem prawnikiem, nie znam się na tym, ale z tego, co jakby do tej pory przez całe życie do mnie dotarło, no to w Polsce jest tak, że <clears throat> uderzanie pięścią jest jakby yy, bardziej rygorystycznie rozpatrywane z perspektywy prawa. To, i to trzeba, jeżeli ktoś chce się więcej doinformować na ten temat, to jakby musi samemu po prostu przeprowadzić jakieś dochodzenie. A palce w oczy, jakby to jest też taki odruch w zasadzie samoobrony. Wyciągasz rękę, ty nie jesteś jakimś wojownikiem, fighterem i nie uderzasz, tylko wyciągasz rozczapirzoną rękę w stronę tego przeciwnika w geście stop i niechcący on może po prostu nabić się na te palce. <clears throat> I to tutaj po prostu taka wersja i ona w momencie, kiedy się bronisz, bo jeżeli atakujesz, no to już pewnie jest inaczej. Następnym jeszcze, jak już jestem tutaj przy tych jakby zaletach techniki palce w oczy, jest to, że żeby zastosować tą technikę, nie trzeba być wielce sprawnym fizycznie albo silnym. Po prostu zwyczajny ruch, tak jak do, nie wiem, po, sięgasz po coś, włączyć światło albo po prostu włączyć światło albo wyłączyć. Nie używasz łokcia, nie używasz pięści, tylko po prostu wyciągasz rękę i palcami przyduszasz na włącznik, wyłącznik. I tak samo trzeba zachowywać się przy, yy, w geście ataku lub samoobrony, mówimy teraz o tym, yy, w stosunku do przeciwnika. Wyciągasz palce w kierunku jego oczu, jakbyś chciał mu zgasić światło, powiedzmy. Yy, W, w sztukach, w sztuce walki z klasztoru Shaolin jest dwie techniki, które się idealnie dla każdego, absolutnie bez jakiegokolwiek wieloletniego trenowania sztuk walki, nadają do tego, żeby skutecznie obronić się przed napastnikiem w tak zwanym street fight. Jest to właśnie jedna technika, nazywa się Biuji, strzelające palce, Yy, o, odnośnie tej technic-, techniki, o tej technice jakby wypadałoby nakręcić osobny materiał, dlatego bo jakby są, jest tutaj kilka zastosowań tej techniki, nie tylko do ataku, też do zerwania na przykład ataku przeciwnika. I druga, której nie znam dobrze nazwy, i tutaj jeżeli ktoś jest dobrze obeznany w nomenklaturze sztuk walki z klasztoru Shaolin, czy w ogóle chińskich, no to mógłby mnie skrytykować, że nie znam nazwy albo źle wypowiadam, ale chodzi o uderzenie yy, tutaj tym kłębem, na zasadzie tak, z kciukiem w oko. To uderzenie kłębem w ten sposób, czy tak, czy tak, czy też od dołu, czy po ukosie, w sensie otwartą dłonią i uderza się kłębem, nie palcami, nie środkiem, w ten sposób, nazywa się częk. I ten częk, jeżeli on jest yy, poziomo, z zamiarem uderzenia w ten sposób, to jeszcze tutaj ten kciuk dodatkowo powinien wbić się w oko. Czyli jakby biuji i częk. Dwie techniki. Bez pięści, bez wielkiej akrobacji. Po prostu yy, to jest, ten celem jest, żeby nie, nie trzeba wbić w oko. Wystarczy zadrasnąć. Wystarczy tu coś poruszyć. To jest tak delikatna okolica oko, yy, że tutaj też jakby siły nie trzeba. Yy, to są te dwie techniki, o których trzeba troszkę więcej opowiedzieć, ponieważ one yy, też trzeba je w jakiś sposób yy, przewidziany przez technikę yy, w tej strukturze techniki wykonać, żeby jeszcze jakby lepiej funkcjonowały. Także na koniec palce w oczy w sztuce walki, w, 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 w Street Fight.
Prawnie nie wychodzi, wychodzi się na przestępcę w razie, gdyby właśnie zajęła, zajął, zajął się tym prokurator. Nie potrzeba siły i natychmiast kończy walkę. Albo zatrzymuje ją i wtedy daje ci kolejny czas, możesz uciec, albo wezwać pomoc, albo po prostu już wtedy masz tego przeciwnika osłabionego i możesz sobie yy, yy, z nim łatwiej poradzić. Jak wykonywać te techniki, jak one wyglądają, jak uderzać palcami, żeby sobie palcy yy, nie po, powyłamywać albo nie, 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 nie zrobić sobie krzywdy, opowiem w następnym filmiku i zamieszczę też linki gdzie do, do wideo na YouTubie, gdzie osoby takie jak Bruce Lee albo inni mistrzowie, dzisiejsi, aktualni, albo ci, którzy już niestety nie żyją, jak wykonują te techniki, żeby był lepszy jakby pogląd i zrozumienie. Dzięki.